Dzień dobry, witam Was na dzisiejszej naszej lekcji. To jest ostatnia lekcja. Będzie ona dotyczyła białek oraz cukrów. To są tematy, które przerabialiście na biologii, więc tylko sobie je szybciutko powtórzymy. To są króciutkie tematy. Jeśli chodzi o białka, to już mówiliśmy, że białka to inaczej polipeptydy, czyli takie ogromne makrocząsteczki zbudowane z malutkich fragmentów. Te malutkie fragmenty to są aminokwasy. Aminokwasów białkowych mamy 20 i różna kombinacja ilościowa i jakościowa tych 20 aminokwasów daje nam cząsteczki białek. Aminokwasy połączone są wiązaniami peptydowymi i tworzą właśnie te olbrzymie cząsteczki. Wiązanie peptydowe to wiązanie, które zawiera cztery podstawowe pierwiastki, to jest węgiel, wodór, tlen i azot. I teraz, jeżeli w cząsteczce białka występują tylko połączone ze sobą aminokwasy, to mamy do czynienia z białkiem prostym. Jeżeli natomiast oprócz tych połączonych ze sobą aminokwasów mamy również inne pierwiastki albo związki chemiczne, to mówimy o białkach złożonych. Białka są materiałem budulcowym w naszym organizmie. Białka występują nie tylko w organizmie ludzkim, występują również w organizmach roślinnych i zwierzęcych. Białka to jest materiał, który występuje w skórze, włosach, paznokciach, mięśniach, we krwi. Białka to są hormony, białka to są też antybiotyki czy jakieś toksyny bakterii. Jeśli chodzi o właściwości białek, które musimy znać, to musimy wiedzieć, że jest reakcja, która umożliwia nam wykrycie obecności białka w dowolnym produkcie. Jeżeli taki produkt, w którym chcemy wykryć obecność białka, potraktujemy kwasem azotowym 5 i pod wpływem tego kwasu azotowego 5 ten nasz produkt zmieni zabarwienie na żółtą, to znaczy, że zawiera w sobie właśnie białko. Jest to reakcja charakterystyczna, która pozwala wykryć obecność zawartości białka w dowolnym produkcie. Reakcję tę nazywa się reakcją ksantoproteinową. Tylko pod wpływem kwasu azotowego 5 białka zmieniają zabarwienie na kolor żółty. I to jest taka właśnie charakterystyczna reakcja, dzięki której możemy wykryć obecność białka, na przykład w wełnie ze świeżo ostrzyżonej owieczki. Jeżeli chodzi o inne właściwości białek, to białka ulegają ścinaniu. I to ścinanie białka może być reakcją odwracalną i nieodwracalną. Pod wpływem na przykład temperatury Co wiemy, robiąc jajecznicę, białko ścina się bezpowrotnie i takie bezpowrotne ścinanie się białka nazywamy denaturacją. Białko ścina się bezpowrotnie również pod wpływem soli metali ciężkich albo pod wpływem kwasów czy zasad. Ale możemy też przeprowadzić tak zwane odwracalne ścinanie białka, czyli reakcję, którą się nazywa reakcją koagulacji i reakcja odwrotna do reakcji koagulacji to jest reakcja peptyzacji. To jest ścinanie białka na przykład pod wpływem soli metali lekkich, czyli na przykład pod wpływem chlorku sodu, czyli soli kuchennej. To jest przykład takiej reakcji odwracalnego ścinania białka. Jeżeli natomiast chodzi o cukry, to cukry to inaczej sacharydy albo węglowodany, czyli organiczne związki chemiczne, które składają się z węgla i wody. I te cukry można podzielić na cukry proste. Cukrem prostym jest glukoza albo fruktoza, czyli tak zwane monocukry, dwucukry. Przykładem dwucukru jest sacharoza albo maltoza i laktoza oraz polisacharydy, czyli takie wielkie makrocząsteczki i przykładem takiego wielocukru jest skrobia albo celuloza. Jeżeli chodzi o cukier prosty, czyli monosacharyd, to glukoza i fruktoza są swoimi izomerami, czyli związkami o tym samym wzorze sumarycznym, a różniące się wzorem strukturalnym. Sumaryczny wzór glukozy i fruktozy to C6H12O6. Zarówno glukoza, jak i fruktoza to cukry występujące w postaci ciała stałego, krystalicznego, dobrze rozpuszczają się w wodzie, mają słodki smak, są bezwonne. Jeśli chodzi o dwucukier, to ten cukier, który używamy najczęściej do słodzenia, jest przykładem właśnie dwucukru. Jest to sacharoza. Otrzymujemy go z buraka cukrowego albo z trzciny. Wiemy, że występuje w postaci ciała stałego, krystalicznego, bezbarwnego, bardzo dobrze rozpuszcza się w wodzie i również ma słodki smak. Jeśli chodzi o przykład wielocukru, to przykładem wielocukru jest skrobia. My tą skrobię znamy najczęściej jako skrobię ziemniaczaną. To jest cukier, który jest ciałem stałym, ale nie rozpuszcza się w wodzie. Jest barwy białej, nie ma zapachu. Skrobia jest cukrem, który w zimnej wodzie tworzy taką zawiesinę, natomiast w gorącej wodzie pęcznieje i tworzy się z tej skrobi kleik. Służy do zagęszczenia różnego typu potraw, dlatego jest składnikiem na przykład w kiślach albo w budyniach.
Natomiast jeżeli chodzi o przykład innego wielocukru, to jest nim również celuloza, która występuje między innymi jest składnikiem papieru, który otrzymujemy z drzew, ale jest też składnikiem wszystkich roślin, występuje w łodygach roślin. Ta celuloza jest nierozpuszczalna w wodzie, bezwonna i oprócz zastosowania w przemyśle papierniczym ma też zastosowanie w przemyśle farmaceutycznym, w przemyśle tworzyw sztucznych oraz w przemyśle włókienniczym. Jeśli natomiast chodzi o zastosowanie skrobi, to jest to głównie przemysł spożywczy, przemysł kosmetyczny i tworzywa sztuczne. Natomiast zastosowanie dwucukru, czyli sacharozy, to jest głównie przemysł farmaceutyczny, kosmetyczny i przemysł spożywczy, o czym doskonale wiemy. I to są te informacje, które powinniśmy wiedzieć, jeśli chodzi o białka i cukry. Jeśli chodzi o cukry proste, czyli glukozę i fruktozę, to jest to zastosowanie to również przemysł farmaceutyczny, przemysł spożywczy, przemysł szklarski oraz garbarstwo i przemysł włókienniczy. Gdyby ktoś z Państwa chciał jeszcze doczytać coś na temat glukozy i fruktozy, czy też na temat dwucukrów i cukrów tak zwanych polisacharydów, to jest to ostatni rozdział w Waszym podręczniku. Na tym kończymy swoją przygodę z chemią w szkole podstawowej. Ja życzę Państwu sukcesów w dalszej nauce, powodzenia. Trzymam kciuki za wszystkich tych, którzy postanowią dalej uczyć się chemii na poziomie rozszerzonym. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo.